Dzień dobry. A w sumie już popołudnie berek albo wieczór berek. Kurczę, godzina 16 prawie 30. Rafik po pracy, po jedzonku jedzie na szybkie kopanko. Jadę na spotkanie z Markiem, udało mi się z nim zgadać. I jedziemy niedaleko do jakiegoś parku. Zobaczymy, czy coś tam się uda wydłubać. Ostro tam ryją chłopcy, radarowcy w tym mieście. Pojedziemy do Utrechtu, ale może jeszcze coś znajdziemy. Dopóki tam nie będę, dopóki tam nie wejdę, to nie powiem, że nic nie ma, bo na pewno coś jest. A wczoraj Szymonek bardzo pięknie pokopał, także Szymonka pozdrawiam, gratuluję trzech pierścionków. Baja, to jest sztos, nie? I to jeszcze w parku. Super, gratulacje wielkie. Nara, do zobaczyska z Markiem i w parku. Kochani, patrzcie w lustereczko, patrzcie w lustereczko, co mnie tu zaraz będzie mijać. A teraz zobaczymy to wszyscy razem, bo gablota niezła będzie. Patrzcie. Patrzcie na to. Jak się bawić, to się bawić. Proszę bardzo. Kto zamawiał różową limuzynę? To jadę za imprezą. Ho, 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 ho. Pozwólcie, że się schylę. Jesteśmy. Jesteśmy i zaraz lecimy. A czy będziemy lecieć tak jak ten oto fancik? Jak rakieta?
Rakietowe.
Nią.
Ale to jest takie.
Mam nadzieję, że fanty będą tak rakietowe, nie? Marek, czego sobie dzisiaj życzymy?
No nie wiem, no może w końcu złota, bo ostatnio nie miałem.
Daj ci Boże.
Nie no, monetki wystarczy.
A ogólnie świetnej zabawy i byle nam nie dolało, bo pogoda nie za fajna. Wieje jak cholera w tej Holandii znowu. No ale do tego tu się trzeba przyzwyczaić. Dobra, seblikomy się i gonimy. Nara.
Coś, nie?
A teraz u Marka mamy pierwszy taki lepszy fan, bo kopiemy kapsle.
Od zegareczka.
Jest to część od zegarka, ta góra. No i jest fajnie.
No jest, myślałem, że biżu.
I to jest to. Graty.
Pozdro.
O kochani, kurczę, patrzcie. Kopiemy to. Kopiemy ten szmelc. A teraz nagle wygrałem konkurs. Wygrałem konkurs na pierwszą monetę. Tu się odbiła, tu jest 20 centosów. I lecimy dalej. Tą oto monetką. Tam Marecki.
Dzisiaj, kochani, wykopaliska kolorów. Aczkolwiek to mi się zdaje, że to jest nówka sztuka. Normalnie jeszcze kompletna. By to wymył, to by poskładał i działałoby. Lecimy. Jest, kochani, jest. Jest moneta. Już wam pokazuję. Tu wypadła. Tu się odkleiła, bo oderwałem ten oto kawałek. I mamy tutaj, kochani, holenderską boratynę. Holenderską boratynę mamy. Ale rok, ho, ho, ho. 57, 57, pozdrawiamy. Jest. Kochani, tam nawet dziury nie widać. A tu następna moneta z dziury. Następna moneta z dziury. O, to jest jakiś żeton, token. Kurczę. To już jest fajne. Na podsumowaniu w domku na pewno zrobię zdjęcie i wstawię do filmiku. Bo to już jest naprawdę ciekawe. Bardzo ciekawe. No, piękne. Piękne. Tam, kochani, 1 cent. Tutaj ten token. I zobaczcie, kawałek obok. Znowu jakaś moneta. Albo token. Kurczę, pięknie. Naprawdę pięknie. W jednym miejscu znowu 3 monety. Cudownie. Jest cudownie, Rafik zadowolony. Bo były kapsle, same kapsle. A teraz się sypią monety, sypią się monety, jest! Adi, twoja Madzia tu idzie. Oddawaj, oddawaj. Patrzcie teraz. Znowu dość kawałek od wody. Ciężarek ołowiany. Jak oni nimi ciepią. Woda tam, ciężarek tu. Woda tam, ciężarek tu. Lecę dalej. Jest kolejny dołek. Jest kolejna dwudziesteczka. Jest pięknie, sypię monetkami. Już mam kilka monetek i już jestem zadowolony. Marek poleciał gdzieś tam, kurczę bele. A ja w miejscu deptam, bo jak parę monetek wpadło w miejscu, to deptam w miejscu. Każdy się chyba lubi bawić grudami, nie? Jak ma dobry sygnał w takiej grudzie, to fajnie jest sprawdzić, co w niej jest, ale gdzie to jest? Gdzie to się? A to tu jest, widzicie to? Jakiś kąsek aluminium, a tak pięknie biło. Leci Rafik dalej.
Popsułem. Tatuś, popsuła się zabawka, ci tatuś naprawi. Patrzcie na to. Jak żem go dziabnął, to aż kierowiec wypadł. Wszystko mu popsułem, szybkę wszystko mu popsułem. Tu go, patrzcie, szpadlem dwa razy. I kierowiec mu normalnie wyskoczył. Ja pierdula. No chyba już nic z tego nie będzie. Ale auto to auto. I teraz z takiej gliny mamy dziesiąteczkę. Dziesiąteczkę. Patrzcie, kochani, jak pięknie wypadła. Nie wiem, gdzie się odbiła jej druga strona, bo nie wiem. Ale jeszcze jest w bryłce. Piękna zielona patynka. 5 centów Julianki. Oj, roku chyba nie doczytamy. Rok 1970. 1970, pozdrawiamy. Lecimy dalej. Ja wiem, że mieszkam pod takim numerem, nie? 43 właśnie, o pod takim. Ale mogli chociaż pełną zostawić. Co to taki łyczek? Będę se gębę, kurde, brudził? Bez sensu, nie? Lecę dalej. Idziemy do Marka zobaczyć. Patrzcie. Marek wykopał calaka.
32 niby pisze. Ale nie wiem, jak to tam się... Czy to rok, czy co?
No toż normalnie go do kubła, do kontenera, wiesz. A tak to co jeszcze wpadło?
10 centów i śmieci. Pełno śmieci.
No. A ja parę monetek nakopałem, zaraz mu pokażę. Ha, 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 podniosę mu gulę.
Poszło do wody, a później Rafik wchodzi i wykopuje to zaś z wody. No dobra, no i Marek gdzieś tam za drugą bramką, a ja z drugiej strony ustrzeliłem dwudziestkę w końcu, kurczę.
Tam nie wejdziesz.
Ciężko jest coś udubać, ciężko, wybrane, ale jeszcze coś wpada. Lecę dalej. Kochani, no to łyk! Taka bycza Coca-Cola mi teraz wpadła. Fajna puszeczka. Taka oto ozdóbka. Na pewno ją wymyję i trafi do kolekcji. Super, mi się podoba. Lecę dalej. Kochani, patrzcie na to. Leży. Leży, czeka na Rafika. Ale czy będzie tylko jeden sygnał? Nie, jest więcej sygnałów. Jest coś jeszcze. Tu jest. Tu jest jeszcze dwudziesteczka. I nic więcej. I nic więcej. Także euro 20 leżące na wierzchu wpada. Jest. I to jest fajne. Pierwsza pięćdziesiątka dziś. A tam tramwaj pędził. Pierwsza pięćdziesiątka dziś.
Przed chwilą też taki miałem, to tak głęboko na szpadel słucha.
No, tam Marek kopie. Ja przeszedłem na drugą stronę drogi i patrzcie, sygnał był jak na 2 euro.
Prawie jak złoto.
No i mamy 2 euro dzisiaj. Kurczę.
Dwójka?
Tak jest, dwójeczka.
To ja prawie złoto, patrz.
<laughs> Mamy tych kapsli złotych masakra. A tym akcentem dwójeczkowym lecimy dalej. Weszliśmy pod drzewka i pod drzewkami haratamy jakąś monetkę. Ciemno jest, podejrzewam, że to 5 centów. Tak jest, 5 centów Beatrixa. Ale jest moneta.
Taka? To daj się spokój.
Teraz mamy 25 centów. Zobaczcie, w takiej patynie 1970 rok. Pozdrawiamy, równiutki. I lecimy dalej. Teraz tu lecimy do Marka. Wcześniej w tamtym miejscu wykopał 4 sztuki razem.
960.
A tu ma teraz następną boratynkę holenderską. Gratulacje! I lecimy dalej.
A jeszcze chwilę poczekamy, bo może będzie miał powtórkę z rozrywki. Tam były 4 razem. Tu zaś kopnu, patrz, następna, następna. Ile?
Dwie. To będą trzy razem.
To 3 razem, 3 w kupie. Znowu malutki depozycik.
A tam cztery były.
Marek dzisiaj, kurde, mistrzem depozytu. Tam były 4, tu 3. I tak dalej. Tak trzymać. To jest frajda fajna, nie? Nieważne jakie, ale się kopie. Tu była, tu się odbiła. A tu jeszcze jest 50. Pięknie. Zbieramy pomału. Marek niedawno jeszcze tam 2 euro. I ja teraz 50. I patrzcie, ile tam gęgołów przyszło pojeść trawkę. Tego nie będziecie dobrze widzieć, ale tam ich jest mnóstwo. Myślałem, że będzie 1 euro. Ściemniać się już zaczyna, ale przynajmniej się utrzymało bez deszczu. A tu jakiś taki ala pusty żeton. Nie ma na nim nic. Taki no-name'ik.
Ale jest.
Co? Co masz?
Hajs, kolczyk.
O, a Marek znalazł biżuterię pierwszą dzisiaj. Jakiś bazarek mówi kolczyk. Później będziemy widzieć. O kurka. GoPro się już nie nada, nawet mojego ryja nie widać. Przechodzimy na telefon. No i tak, kochani. Tak se tu dzwoniło znowu. Tak se tu dzwoniło. I Rafik podniesie. No bo leżało na wierzchu w trawie. A już tak się zrobiło szaro. Tam Marek, że trzeba odpalić telefon z lampą i lecimy dalej. No kochani, Rafik taka ślepota, że musiał użyć detektora, żeby jeszcze 20 zobaczyć. Przy tej eurówce była. I tu by się nie chciało kończyć, kochani. Tu by się coś nie chciało kończyć. Tą odkładam tu, pinpointerka spróbujemy. No gdzie to my mamy? Co ci to kurde znowu odbiło? No coś ostatnio się ścina ten pinpointer. Cholera. Co za krzak jeden. Taka oto marchewa. Czwarty raz dopiero załapał. Tu coś jest, ale już nie jest tak płytko, jak było. O, <laughs> ale jest. Ale jest trzecia moneta. Jest w sumie trzecia moneta. Czekajcie, odłożymy. Odłożymy, wyłączymy pinpointerka i zaglądamy.
Już raczej nic tu takiego ciekawego nie mamy. Także, no kochani, trzy monety były w kupie. Euro 30. Lecimy dalej. Patrzcie na to, kochani. Wśród śmieci, wśród kapsli. Widzicie go? A, gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz? Widzicie go? Ale błyszczy. Ale się przed chwilą odbijało pięknie. Ale przed chwilą pięknie zabłyszczał tutaj, o wam. Patrzcie. Cyk. Proszę bardzo. Pewnie będzie bazarek, chociaż doczyścimy w domu, bo pięknie biło. Biło jak na sreberko. Ale stawiam na to, że to będzie bazar, ponieważ tu widzę, że coś już się rozchodzi. Tak jest, bazarek. Widzicie to? Bazarek, ale jest pierścionek, także Rafał bez piździonka nie wraca. Rafik dalej, kurde, kopie piździonki. Jest pięknie. Oj, kochane monetki, nie kończcie się, kochane, nie kończcie się. Padają. Co masz? No. I kurczę bele. I wpadają, i wpadają cały czas. A tu jeszcze z takim pięknym zamkiem. 2 euro. Lecimy dalej. Kochani, ryjemy cały czas. Tam Marek. Nie chciałem wam pokazywać przed chwilą monety, bo mówię, nie będę wam cały czas głowy zawracał dziesiątkami, dwudziestkami. Niedawno wykopałem tu właśnie pięćdziesiątkę, a tu z tej samej dziury druga pięćdziesiątka idzie. Kurde bele, piękny kawałek ziemi żeśmy znaleźli. Ryjemy teraz i ryjemy. Monety wpadają.
Ten ale kopie kurwa fancioły, nie?
Ustrzeliłem go, ustrzeliłem go, mam go!
Po oczach.
A macie mnie. I tu macie nasze podsumowanie.
Tu pokaż.
A no to ty to wiesz, ty to jeszcze, to masz tylko resztkę, bo już wyrzucałeś, nie?
No tak.
Myślę, że w tym byś jeszcze znalazł jakąś boratynkę, bo chyba coś ci tu brakuje, nie?
Nie.
Miałeś więcej boratynek.
Nie, po 4 i 4.
Aha, bo to tu znalazłeś 4T i 4T, no tak.
A to jest amerykański cent czy coś tam.
No, cen. No to patrzcie, fanty marka, karabinczyk, ta część od zegarka, tu jakiś taki duży bazarkowy kolczyk, ładny. Tu jest taki jakiś guziok, współcześniak. Tu był jeden depozyt marka 5-centowy, tu był drugi depozyt 4-centówek jednych, jedno 4-centówek <laughs> albo 4 jednocentówki, jak zwał, tak zwał. Tutaj ma współczesne monetki i tutaj mamy amerykańskiego centa. Znowu się kłania USA.
Tak jak i u mnie było. Patrz, i to masz też tego samego, kurde, co ja ostatnio znalazłem. Monedime. No, dokładnie. Ale twój jest w dużo lepszym stanie. Idzie tu jest kurka wodna data, bo chłopie, ja na swoim właśnie nie znalazłem.
2,15 z drugiej strony pod głową. Na dole. Tu pod głową.
Jest, jest.
Widzisz?
No mam do góry nogami, ale widać, 2,15 jest. A moje to kurde, ja tam dzisiaj naznajdowałem. Wśród tych kapsli. Ja zostałem w kapslach i wśród tych kapsli, patrzcie na to. Dwójeczki, jedyneczki, pięćdziesiątki, dwudziesteczki, dziesiąteczki ze starych monetek.
Wyśpelu.
To kurczę bele, tu jest piąteczka, 25 centów, jednocentówka, tu jest ten no-name'ik, tu jest 5 centów i tutaj są chyba dwa te jakieś tokeny. Obstawiam, że to są jakieś tokeny. Nie mamy na razie pojęcia, co to jest. Może jak doczyścimy, to coś wyjdzie. No i ja też bez biżuterii nie wracam, bo tak jak Marek, też znalazłem biżuterię, też bazarek. Zobaczcie, jak go rozsadza. Ale mam piździonek. Ja lubię piździonki. Ja bardzo lubię piździonki.
Jest, jest.
Jest. Nie wiem, czy nas dobrze będzie. Próbujemy jeszcze się nagrać tutaj na koniec. Marek był sprawdzić, czy jesteśmy, czy nie.
No, jakoś wychodzi. Pozdro.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Do następnego.
Było.